Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Fajnie się składa, mam tutaj dwie Kia Sportage z dwoma różnymi hakami holowniczymi, a że to pytanie często się pojawia, czym te haki dokładnie się różnią, postanowiłem pokazać odpowiedź na jednym filmie. Zapraszam na krótki film, zapraszam do oglądania. Dwa razy Kia Sportage, dwa razy wersja wyposażenia L, tutaj 1.6 turbo 150 koni manual w kolorze Blue Flame. Tutaj 1.6 turbo 180 koni, do tego silnik elektryczny, w sumie zespół napędowy ma 230 koni, czyli hybryda, również wersja wyposażenia L w kolorze Orange Fusion. Tu w tym samochodzie mamy zamontowany hak holowniczy wypinany, który z bliska wygląda tak. Tu mamy zamontowany hak holowniczy wertykalny, który z bliska wygląda tak. No ale największa różnica jest po wypięciu tych haków. Zacznijmy od tej tańszej wersji haka holowniczego do Kia Sportage, czyli hak holowniczy wypinany. Sprawdźmy, czy widać. Myślę, że widać. Wypinamy zawleczkę. Wajcha w dół, wypinamy. Tutaj przychodzi zaślepka, gniazdo elektryczne można oczywiście podwinąć, ale to tutaj zostaje na zawsze. Czyli tak to wygląda po demontażu, a tak to wygląda z perspektywy, z poziomu, że tak powiem, ulicy, przechodniów. Czyli to gniazdo jest cały czas widoczne. Wpięcie dokładnie tak samo. Cyk, cyk i zawleczka. O. I z powrotem gniazdo w dół. Przejdźmy do haka wertykalnego. To jest droższa opcja. Tak wygląda z bliska. Widać? Widać. Tutaj jest miejsce na kluczyk, czyli można ten hak zabezpieczyć kluczykiem. O. Wypinamy. I tak to wygląda po wypięciu. Jedyne co widać to to oczko tutaj. Z tej perspektywy nic nie widać. Więc myślę, że bardzo w porządku.
Co fajne, w jednej i drugiej wersji udało się zamontować haki bez podcinania zderzaka. Wpinamy, kluczykiem zabezpieczamy, żeby nikt nam nie wypiął haka, bagażnika na haku czy ewentualnie przyczepy. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze, to pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.